W tym odcinku pokażę Ci, jak za pomocą jednego narzędzia kopiować wybrane fragmenty zdjęcia, usuwać z niego niechciane elementy, a nawet retuszować portrety. Proszę bardzo. Cześć! Dzisiaj zademonstruję Ci super ciekawe narzędzie Photoshopa. Clone Stamp Tool albo stempel w polskiej wersji językowej przyda się w bardzo wielu sytuacjach. Za jego pomocą nie tylko skopiujesz fragmenty zdjęcia między tym samym lub różnymi dokumentami, usuniesz niechciane elementy, ale co ciekawe, przyda się on także w retuszowaniu zdjęć. A jak działa stempel? No jak sama nazwa wskazuje. Pobieramy próbkę z jednej części zdjęcia i stemplujemy ją w innym miejscu. Po prostu kopiujemy piksele. A teraz wskoczmy do programu i zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Zacznijmy od zlokalizowania narzędzia. Nie będzie to trudne, bo ma ono dedykowane miejsce na panelu narzędzi, o tutaj. Jak widzisz, możesz również posłużyć się skrótem klawiaturowym literą S. Jeżeli klikniesz prawym przyciskiem myszy, rozwinie Ci się dodatkowe menu. Pamiętaj, że interesuje nas pierwszy, podstawowy stempel. No dobra, najpierw pokażę Ci podstawowy koncept narzędzia. Pierwszym krokiem, jaki robimy, jest pobranie próbki miejsca, z którego chcemy stemplować. Odnosząc się do tradycyjnego stempla, pobieranie próbki to moment, w którym pani na poczcie ładuje stemplem w pojemniczek z tuszem. By pobrać próbkę, wciskamy i przytrzymujemy klawisz Alt Option. Kursor zmienia się w celownik. Teraz klikamy w miejscu, z którego chcemy kopiować. Puszczamy przycisk i przemieszczamy kursor w miejsce docelowe. By nieco lepiej widzieć, co stemplujemy, możemy powiększyć nasz pędzel kopiujący. Klikamy prawym przyciskiem myszy i zwiększamy rozmiar. Jak widzisz, teraz w podglądzie możemy zobaczyć, jak wygląda nasz stempel. Jeśli nie widzisz podglądu, udaj się do menu narzędzia stempel. Znajdziesz je w zakładce Window, czyli okno. I w dostępnych opcjach zaznacz okno Show Overlay. OK, klikamy, przytrzymujemy klawisz myszy i malujemy, kopiując piłkę. Pięknie. Zwróć uwagę na mały krzyżyk, który pojawił się na oryginalnej piłce w momencie stemplowania. Cofnijmy się komendą kontrol Command Z i zademonstruję Ci to jeszcze raz. Znacznik pokazuje nam podgląd miejsca, z którego aktualnie pobierana jest próbka. Jeżeli u siebie otrzymujesz inne rezultaty, upewnij się, że masz ustawione podstawowe parametry narzędzia. Pokażę Ci, jak to zrobić. By to zrobić, kliknij w tą strzałkę, następnie w ikonę trybiku i wybierz opcję resetowania narzędzia.
Ok. Jak zapewne zauważyłeś, stempel w opcjach działania jest bardzo podobny do pędzla. Możemy więc dowolnie zwiększać i zmniejszać jego rozmiar, jak i twardość. Ja najbardziej lubię stosować kombinację wciśniętego klawisza Alt Option i prawego przycisku myszy i przesuwać w prawo, by zwiększyć rozmiar, w lewo, by go zmniejszyć, w górę, by zmniejszyć twardość i w dół, by ją zwiększyć. Ze znanych Ci już zapewne opcji mamy też możliwość zmiany krycia i przepływu. W następnej części poradnika pokażę Ci, jak za pomocą stempla pozbyć się niechcianych elementów ze zdjęcia. Mamy tu foto kobiety siedzącej na schodach. Powiedzmy, że z jakichś przyczyn chcemy ową niewiastę ze zdjęcia usunąć. Zabieramy się do roboty. Na początek mała uwaga. Zawsze starajmy się działać niedestruktywnie i mieć oryginał zdjęcia w razie W. Dodajmy więc nową, pustą warstwę do naszej kompozycji. Robimy to klikając w tą ikonę i upewniamy się, że nowa warstwa znajduje się na górze w stosie. Przybliżamy się nieco do dokumentu i działamy na aktywnej, czystej warstwie. Pobieramy próbkę ze schodów i stemplujemy. Jak widzisz, w tym momencie nie kopiujemy żadnych pikseli. Dlaczego tak się dzieje? Pobraliśmy próbkę z całkowicie czystej warstwy. By móc działać na nowej warstwie i jednocześnie pobierać próbki z warstwy poniżej, musimy zmienić jedną opcję stempla. Udajemy się do górnego menu narzędzia i w oknie próbka zamiast aktualna warstwa wybieramy opcję Current and Below, czyli aktualna warstwa i warstwa poniżej. Teraz, pobierając próbkę ze schodów, możemy działać na czystej warstwie. O tym, która warstwa jest aktywna, świadczy biała obwódka wokół miniatury. Wciskamy Alt Option i pobieramy próbkę ze schodów obok modelki. Posługując się podglądem, upewniamy się, że linie schodów pokrywają się najlepiej, jak to tylko możliwe. Wciskamy lewy przycisk i zaczynamy klonować. Jeżeli wyjedziemy za daleko w stosunku do miejsca, z którego pobraliśmy próbkę, stempel zacznie kopiować elementy modelki. W tej sytuacji puszczamy klawisz myszy i pobieramy próbkę jeszcze raz. Powoli i sukcesywnie kopiujemy kolejne piksele. By przesunąć zdjęcie, przytrzymuję spację. Uzyskuję w ten sposób szybki dostęp do narzędzia rączki. Gdy puszczę spację, wraca ostatnie narzędzie, jakiego używałem. Połowa modelki zniknęła. Pobierzmy próbkę z drugiej strony, by lepiej dopasować światło i wzór i zajmijmy się resztą. To dobra praktyka, by pobierać próbki z najbliższego możliwego miejsca.
No i pięknie. Na koniec zostało nam jeszcze tylko pozbycie się powtarzających się elementów i nienaturalnych plam świadczących, że coś przy zdjęciu było retuszowane. Stemplujemy więc tutaj i może trochę tutaj. Okej, ja robię to dość szybko, ale wiesz, o co chodzi. Spędź nad tym nieco więcej czasu, a gwarantuję Ci, że efekty będą wyśmienite. Teraz pokażę Ci dodatkowe opcje stempla dostępne w menu, które widziałeś przed chwilą. Jeszcze raz wchodzimy w zakładkę Window i wybieramy Clone Source. W polskiej wersji będzie to powielanie źródła. Najpierw spróbujmy sklonować mrówkę. Pobieramy próbkę i stemplujemy obok. Na pewno od razu widzisz problem, jaki powstał. Linie na liściu nie idą równolegle. By dopasować źródło, musimy nieco obrócić nasz pędzel. Robimy to, wybierając odpowiedni kąt w tym oknie. Sprawdźmy podgląd. By rotować stemplem, możemy również posłużyć się skrótami klawiaturowymi. Przytrzymujemy klawisze Shift Alt lub Shift Option i wciskamy klawisz znaku mniejszości lub większości, zależnie od tego, w którą stronę chcemy obrócić nasz pędzel. Klawisze mniejszości i większości z reguły pokrywają się z przecinkiem i kropką. Zobaczmy, jakie inne opcje mamy tutaj dostępne. W tym miejscu możemy odwrócić nasz pędzel horyzontalnie lub wertykalnie. Dokonujemy tego, klikając w te ikony. Zobacz, jak to działa. Gdy aktywujemy pierwszą opcję, nasz pędzel odwraca się wzdłuż linii pionowej. Druga opcja to odwrócenie wzdłuż linii poziomej. Gdy zaznaczymy obie możliwości, na pewno domyślasz się, co się stanie. Zaraz obok znajdziemy opcję zmniejszania i powiększania stempla. Zależnie od wybranych parametrów klonowane źródło będzie większe lub mniejsze.
Z zachowaniem proporcji lub bez. Dobra, chciałbym, żebyś teraz zwrócił uwagę na górne menu stempla. Jak widzisz, znów podobnie jak w przypadku pędzla, mamy tu możliwość wybrania różnych trybów mieszania. Jak ich używać? Pozwól, że szybko to zademonstruję. Utwórzmy nowy dokument i podzielmy go po połowie jako czerń i biel. Przy okazji pokażę Ci kolejną ciekawostkę dotyczącą stempla. Klonowania możemy dokonywać między różnymi dokumentami. Zobacz, jak to działa. Pobieramy próbkę ze zdjęcia z piłką, przełączamy się na nowy dokument i kopiujemy źródłowe piksele tutaj. Teraz działaliśmy w trybie normalnym, więc piłka skopiowała się bez żadnych ograniczeń. Przełączmy tryb mieszania na Lighten, czyli jaśniej. Pobierzmy próbkę raz jeszcze i stemplujemy. Ciemne piksele nie zostaną naruszone. Jeśli zmienimy tryb na Darken, zadziała to oczywiście dokładnie odwrotnie. A kiedy nam się to może przydać w realnym zastosowaniu? Spójrz na kolejny przykład. Tak jak poprzednio, dodajemy nową warstwę. Aktywujemy stempel i w opcjach narzędzia na górze z rozwijanego menu wybieramy nie aktualna warstwa, tylko aktualna warstwa i warstwa poniżej. Pozwoli nam to pobrać próbkę z warstwy znajdującej się niżej w stosie warstw. Jeżeli mielibyśmy wybraną opcję aktualnej warstwy, nie pobralibyśmy żadnej próbki, bo nasza warstwa jest całkowicie przezroczysta. Zacznijmy od usunięcia blizny. Ustawiamy tryb Lighten, by malować tylko po ciemniejszych pikselach. Pobieramy próbkę z pobliskiego obszaru i działamy. Przesuwamy się powoli, pobierając próbki z najbliższych możliwych miejsc. Świetnie. Jak widzisz, odcień skóry i faktura są chronione za pomocą odpowiedniego trybu mieszania. Teraz przełączmy się na tryb Darken i przemodelujmy naszemu dżentelmenowi zarost.
No dobra, na potrzeby tego poradnika uznajmy, że to wystarczy. Pamiętaj tylko, że tej samej metody możesz użyć przy retuszowaniu zdjęć, na przykład do usuwania ciemnych plam pod oczami, usuwania jakichś niedosko- niedoskonałości skóry, czy na przykład tatuaży. Miej na uwadze, że manipulując przy skórze, lepiej jest ustawić flow, czyli przepływ, na niższą wartość. Sprawi to, że co prawda będziesz musiał malować kilka razy w tym samym miejscu, by zobaczyć różnicę, ale zmiany będą wprowadzane stopniowo i będziesz mógł uzyskać o wiele bardziej realistyczne rezultaty. Ok, na koniec wróćmy jeszcze do górnego menu narzędzia. Chciałbym pokazać Ci, jak działa, czy też co robi opcja Aligned, czyli w polskiej wersji wyrównany. Gdy mamy ją włączoną, miejsce, z którego pobierana jest próbka, przemieszcza się wraz ze stemplem. Dzieje się tak przy każdym kolejnym kliknięciu myszą. Zwróć uwagę, gdzie jest krzyżyk. Kopiuję, puszczam lewy przycisk i bez ponownego pobierania próbki kopiuję ponownie. Gdy oznaczymy tą opcję, za każdym kliknięciem myszy stempel będzie pobierał próbkę zawsze z tego samego miejsca, dopóki nie pobiorę jej po raz kolejny. Zdecydowanie częściej będziesz korzystał z tej opcji zaznaczonej, ale jeżeli będzie taka konieczność, wiesz, gdzie szukać. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Jestem przekonany, że jeżeli raz dobrze poznasz narzędzie stempel, posłuży Ci ono przy wielu projektach. Jeżeli uznajesz ten materiał za wartościowy, będzie mi bardzo miło za kliknięcie kciuka w górę. Warto też zasubskrybować mój kanał, by zobaczyć więcej poradników, tak jak ten, który właśnie obejrzałeś. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam. Cześć.